Ruch Chorzów kontra Radomiak Radom to ostatni mecz piętnastej kolejki P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. Na początek już tradycyjnie w tej serii spotkań hymn Polski. Piłkarze rozgrzewali się bardzo, ale to bardzo powoli. Ta pierwsza połowa nie dostarczyła wielkich emocji. Tu najlepsza szansa Radomiaka, który miał optyczną przewagę. Castaneda do Pedro Henrique. I pierwsza część gry kończy się rezultatem zero do zera, ale po przerwie zaczyna się dziać naprawdę sporo. Kapitalna szansa już w trzydziestej sekundzie tej drugiej połowy przed Danielem Szczepanem. Dobrze broni jednak Albert Posiadała. Chwilę później uderzenie Miłosza Kozaka, strzał niecelny, potem Swędrowski w słupek, jeszcze będzie miał szansę Dominik Steczyk, Steczyk zza pola karnego i piłkę Posiadała, odprowadził wzrokiem piorunujące pięć minut gospodarzy tego spotkania. Wciąż nie ma jednak goli, teraz Sadlok w mur z rzutu wolnego, potem poprawia Tomasz Swędrowski wprost w ręce Posiadały. W końcu Radomiak, nie najlepiej Krzysztof Kamiński, dobitka Castanedy i tym razem bramkarz Ruchu stanął już na wysokości zadania. A teraz Daniel Szczepan, Daniel Szczepan sam na sam z Posiadałą, jest piłka w siatce, ale jest też chorągiewka arbitra liniowego w górze i tu był spalony, gola dla Ruchu nie ma. Chwilę później kopia tej sytuacji, kapitalne zagranie Kozaka, Szczepan pada w polu karnym, jest gwizdek sędziego, ale tu sędzia Sylwestrzak jak najbardziej słusznie dopatrzył się symulki napastnika Ruchu i ukarał go żółtą kartką, a wszystko to z ławki rezerwowych obserwował nowy szkoleniowiec Ruchu Jan Woś, który zastąpił Jarosława Skrobacza. Był celny strzał Radomiaka, potem jeszcze poprzeczka po rzucie wolnym i uderzeniu Miłosza Kozaka. Rezultat się nie zmieniał. Doliczony czas gry wprowadzony w drugiej połowie Rosza! Tuż obok słupka łapie się za głowę rezerwowy napastnik gości. I to była ostatnia ciekawa akcja w tym spotkaniu. Ostatecznie Ruch Chorzów w debiucie trenera Jana Wosia dzieli się punktami z Radomiakiem Radom. Ruch Radomiak zero zero.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.